Was piknie witamy Was w Bogdanówce w Ekomuzeum u gospodarza Andrzeja Słoniny.
Co by mierzyć drogę przyszłą, trzeba wiedzieć, skąd się przyszło. Tak powiedział Cyprian Kamil Norwid. I rzeczywiście, co by patrzeć w przyszłość, trzeba wiedzieć o swojej przeszłości, no i też trzeba pamiętać i wiedzieć o naszych korzeniach. Bo zgodnie z prawem natury roślina się rozwija prawidłowo, kiedy korzenie pobierają soki z ziemi. I nasz związek, oddział Związku Podhalan, który powstał w dwa tysiące piątym roku, ma to na uwadze. Te tradycje takie, które kultywujemy, to najbardziej charakterystyczne dla naszego regionu, to jest tuka, kopanie ziemniaków w polu i zabawa po pracy w stodole. Działają tutaj kwiaciarki ludowe, również rzeźbiarze, czyli to rękodzieło jest bardzo rozwinięte. Staramy się też poprzez różnego rodzaju projekty i zajęcia, spotkania mobilizować młodzież do działalności. Sami spróbują, też mogą zrobić, jest to inaczej. Można by powiedzieć mistrz i uczeń. Również są poeci ludowi. Staramy się również promować nasz region z tej uwagi, że tutaj w Beskidzie Makowskim mamy piękny krajobraz. Coraz więcej tu do nas przyjeżdża turystów. Poprzez projekty są questy dla turystów organizowane. Myślę, że każdy, kto tutaj do nas przyjedzie, będzie zadowolony. Kliszczacy to naprawdę ludzie bardzo gościnni, o czym może, mogliście się już przekonać, ale przyjeżdżajcie do nas, nie będziecie tego żałować. To, że powstał ten y, oddział Związku Podhalan, pozwoliło nam to uporządkować. Radzi my są, że należymy do tej rodziny góralskiej, licznej. Możemy się promować, pokazać i nasz y, region kliszczacki jest już bardziej znany Południowej albo w całej Polsce. To też jest zasługa prezesa, bo ja, ja zaczynałem ten jako prezes oddział Związku Podhalan założyłem, ale jak to gadają, nieważne kto zaczyna, ba ważne kto kontynuuje albo kończy.
Co by mieli większe możliwości, to w dwa tysiące piętnastym roku podjęliśmy taką myśl i wpisaliśmy nasz oddział do K R S-u o poszerzonej działalności gospodarczej, co by my mogli pozyskiwać środki na różne projekty. Oddział nasz w chwili obecnej liczy ponad trzydziestu członków. Swoim takim głównym zadaniem i patronatem objęliśmy Góralską Orkiestrę Dętą ze Skomielnej Czarnej i Bogdanówki. Wspieramy także tu lokalne inicjatywy, takie jak konkurs palm wielkanocny, który odbywa się corocznie w naszej parafii. Od kilku lat odbywa się tutaj też ogólnopolski konkurs poetycki o kwiat dziewięciosiła, w którym biorą udział poeci z, z, z całego kraju. Wspieramy także działalność zespołów i orkiestr działających tutaj na terenie. Orkiestry ze Skomielnej Czarnej i Bogdanówki, grupy zespołu regionalnego Kliszczacy z Tokarni, zespołu regionalnego z Krzonowa Krzczonowianie, zespołu regionalnego Koskowianie z Bogdanówki.
Wspólne organizowanie, z tym co prezes powiedział, z zespołami, współorganizowanie imprez regionalnych, to owocuje dobrą współpracą i mnie się wydaje, że to o to chodzi. Spotykamy się przy okazji tych imprez cyklicznych czy też okazjonalnych. No, w niedługim czasie też organizujemy, no, organizujemy plener rzeźby dla artystów nieprofesjonalnych. Chcemy odkrywać skarby w Stawisku na B O, będzie tam tablica informacyjna dla turystów. Mamy tam miejsce, torfowisko, które ma jedenaście tysięcy lat. To będzie takie przyrodnicze zjawisko, na które już dzisiaj zapraszamy siedemnastego października. I cały czas y, staramy się wspólnie z tymi stowarzyszeniami, które działają na terenie naszej gminy, y, również z Kliszczakami z Trzebuni, y, organizować różnego rodzaju imprezy.
Jak mawia ksiądz Władysław Zązel, jak to dobrze se wroz bywać, wroz się modlić, wroz zaśpiewać. To właśnie tu od osiemnastu roków spotyka się młodzież naszej parafii, na którą składają się dwie wioski, Skomielna Corno i Bogdanówka. I tu rozwijają swoje talenty muzyczne oraz śpiew. A wszystko to za sprawą dwóch kapucynów, którzy pracowali w naszej parafii w roku dwa tysiące drugim.
którzy naszli taką myśl, co by zorganizować spotkanie i spróbować odrodzić orkiestrę, która przed laty w tej parafii istniała. Założona z inicjatywy ówczesnego proboszcza, ojca Piotra Palucha. Kapelmistrzem od samego początku jest Andrzej Jędrysek, który pochodzi z Tęczyna. I tak przez lata młodzież rozwijała talenty i rozwija po dzień dzisiejszy. Orkiestra prezentuje się w strojach z naszego regionu Górali Kliszczackich, co jest dużym atutem i rozpoznawalnym znakiem tejże orkiestry. Repertuar orkiestry to nie tylko muzyka sakralna i pieśni kościelne, ale także muzyka rozrywkowa i różnego rodzaju marsze, twory grane przez orkiestry dęte. Orkiestra koncertuje nie tylko w kraju, ale i za granicą. W ciągu tych osiemnastu roków zagrała ponad siedemset różnego rodzaju koncertów. Ten najważniejszy w dwa tysiące czwartym roku, szóstego czerwca na placu Świętego Piotra, gdzie podczas audiencji generalnej było nam dane zagrać dla naszego papieża świętego Jana Pawła drugiego. Jeżeli chodzi o te najdalsze podróże, to była i taka, były to Chiny w dwa tysiące trzynastym roku, gdzie po piętnastu godzinach lotu dotarliśmy do celu, do Szanghaju, gdzie koncertowaliśmy przez kilka dni na festiwalu. Orkiestra w swoim dobytku ma już cztery płyty C D, które udało się nagrać i na których prezentuje różnego rodzaju twory. Mamy na swoim koncie także wiele różnych wyróżnień zdobytych na przeglądach, festiwalach i różnego rodzaju biesiadach orkiestr dętych. Od kilku lat honorowy patronat i mecenat nad orkiestrą przejął Związek Podhalan Oddział Górali Kliszczackich w Skomielnej Czarnej, poprzez który pozyskuje środki na doposażenie w stroje, w instrumenty, różnego rodzaju warsztaty dla orkiestry. Orkiestra odwdzięcza się tym, czym może najlepiej, czyli swoją muzyką, ubogacając różnego rodzaju uroczystości. Ale nie tylko te lokalne, związane z naszym oddziałem, ale związane także również z głównym zarządem Związku Podhalan, różnego rodzaju uroczystości w Ludźmierzu, w Jabłonce, czy też uroczystości coroczne w Warszawie w Centrum Opatrzności Bożej związane z Świętem Dziękczynienia, które są właśnie udoskonalane muzyką przez naszą orkiestrę.
Związek Podhalan Oddział w Skomielnej Białej został założony w listopadzie dwa tysiące szóstym roku. Sztandar został poświęcony w dwa tysiące dziewiątym roku. Przy Związku Podhalan działają dwa zespoły. Amatorski zespół teatralny imienia Franciszka Macioła oraz góralski dziecięco-młodzieżowy zespół pieśni i tańca Korpiołki. Korpiołki zostały założone w dwa tysiące jedenastym roku, a kapela przy góralskim zespole działa od dwa tysiące dwunastego roku. Zespół Korpiołki występuje i na terenie gminy, i poza gminą. Wyjeżdżał dwa razy na Słowację z gościnnymi występami. Brał udział również w konkursach. Dwa razy otrzymał trzecie miejsce. Raz w konkursie w Wiśniowej, a drugi raz w konkursie Podkubecka Bieszczadzka w Dobrej. Góralski Zespół Pieśni i Tańca występuje na różnych uroczystościach i kościelnych, i gminnych.
Amatorski zespół teatralny imienia Franciszka Macioła został wznowiony z inicjatywy Związku Podhalan w Skomielnej Białej. Zespół osiąga bardzo dobre wyniki, ponieważ jego wspaniała gra aktorska jest doceniana i zajmuje czołowe miejsca na konkursach. Był nawet na Tarnogrodzie na ogólnopolskim konkursie amatorskich teatrów. Osiągnął tam też dobry wynik, ponieważ zakwalifikował się do nagrody ministra kultury sztuki, wystawiając sztukę pod tytułem Portki. Następny wyjazd mieliśmy również do, do Tarnogrodu w dwa tysiące osiemnastym roku. Wystawiona była sztuka z Rękowiny u Druzgały. Za swoją działalność amatorski zespół teatralny z okazji istnienia osiemdziesięciolecia został nagrodzony przez ministra kultury i sztuki, przez marszałka województwa małopolskiego, przez starostę myślenickiego, także przez kapitułę Związku Podhalan, nadając mu tytuł zasłużony dla kultury góralskiej.
Witajcie pięknie na ziemi kliszczackiej. To jest dla nas wielki zaszczyt, że możemy gościć tutaj przedstawicieli całej polskiej góralszczyzny, tutaj u Kliszczaków, w Myślenicach. Niektórzy etnografowie Kliszczaków zwają również, zowią również góralami od Myślenic, góralami myślenickimi. Trzebunia, bo jestem prezesem Związku Podhalan Oddział Górali Kliszczackich w Trzebuni, jest siedzibą jednego z trzech oddziałów. Jesteśmy oczywiście jednym z najmłodszych oddziałów w całym Związku Podhalan w Polsce. Niemniej jednak naszą działalność dużo wcześniej zaczynaliśmy. Dużo wcześniej podejmowaliśmy inicjatywy, które miały na celu ochronę dziedzictwa naszego kulturowego. W skład naszego Związku Podhalan wchodzi Koło Gospodyń Wiejskich, Kapela Trzebuńskie Kliszczaki, Grupa Kolędnicza z Trzebuni, jak również zespół regionalny, dziecięcy zespół regionalny Trzebunianie. Podejmowaliśmy jako te poszczególne grupy różne działania, chociażby ochronę naszej muzyki ludowej. Kilka lat temu został wydany śpiewnik Muzyka Ludowa Trzebuni mojego autorstwa. Koło Gospodyń zajmowało się ochroną kulinariów, jak również ochroną obyczajów. Grupa kolędnicza wielokrotnie występowała w różnych przeglądach, ale też tutaj po wiosce kultywuje tradycję i co roku w okresie Bożego Narodzenia no, kolęduje po prostu po domach. Zachowaliśmy tą tradycję. O wysokim poziomie tej grupy świadczy to, że trzy razy z rzędu w ostatnich latach zdobyliśmy złotą rozetę na karnawale góralskim. Również Kapela Trzebuńskie Kliszczaki prezentuje muzykę ludową łącznie z zespołem regionalnym Trzebunianie. Tak się złożyło, że te grupy, które wchodzą w ten związek, dogadały się i, i postanowiliśmy w zeszłym roku, dwudziestego siódmego marca, utworzyć ten nasz oddział. Tutaj zasługą trzeba wymienić również Andrzeja Słoninę ze Skomielnej Czarnej, który zachęcał mnie do, do, do stworzenia tego, tego oddziału i za to mu chwała. Współpracujemy z prezesem Mariuszem Budą ze Skomielnej Czarnej, łącznie razem w wielu wydarzeniach uczestniczymy. Nasz oddział liczy dwudziestu sześciu członków, podejmuje szereg inicjatyw, między innymi prowadzi warsztaty regionalne w szkole podstawowej. Również od kilku lat organizujemy koncerty kolęd i pastorały w kościele parafialnym w Trzebuni. Ważna dla nas jest historia wsi Trzebunia i zabytki, ochrona tych zabytków. W ostatnim czasie z Fundacją Mapa Pasji stworzyliśmy quest, który oprowadza po Trzebuni, opowiada historię, opowiada legendy. Od kilku miesięcy, a właściwie od początku pandemii, nagrywamy filmiki dotyczące anegdot, legend i takich bajań. I one są publikowane na naszym profilu facebookowym. Bardzo serdecznie zapraszamy do, do oglądania. I tam można właśnie dostrzec te charakterystyczne elementy kultury kliszczackiej. Kultura kliszczacka ulegała znacznemu wpływowi z racji bliskości Krakowa, kulturze krakowskiej. Niemniej jednak pozostaliśmy wierni kulturze góralskiej i etnografowie zaliczają nas właśnie do, do góralszczyzny polskiej. Nigdy tutaj nikt nie chodził w czerwonej czapce ani w pasiastych portkach, tylko zawsze były to białe portki, mimo tego, że ta kultura bardzo szybko zanikła. W tym roku zorganizowaliśmy taką dużą imprezę, zapusty kliszczackie. Na tej imprezie zbieraliśmy, oprócz oczywiście występów artystycznych, poczęstunku, zbieraliśmy również pieniądze na zakup sztandaru dla naszego oddziału. To się udało, sztandar jest gotowy, pięknie wyhaftowany. dwudziestego piątego października planujemy jego uroczyste poświęcenie. I już korzystając z okazji bardzo serdecznie zapraszamy oddziały na, na tą uroczystość.